Cześć, witajcie, mam na imię Marcin, znajdujecie się na kanale Klubu Miłośników Pizzy, a dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób w zaledwie 3 godziny zrobić fantastyczną pizzę w blaszce z wykorzystaniem miksera planetarnego, który w zaledwie 4 minuty wyrobi nam ciasto o hydratacji 80%. Zostańcie z nami, a teraz czołówka! Do wykonania tej pizzy w blaszce będziecie potrzebowali 380 g mąki, 305 g wody, 12 g soli oraz 5 g świeżych drożdży. Dodatkowo mikser planetarny z mieszadłem, uwaga, to jest bardzo istotne, z mieszadłem, nie z hakiem, oraz najlepiej zaopatrzyć się w blaszkę o rozmiarach 30 na 40 bądź wykorzystać blaszkę taką, jaką macie w waszym domowym piekarniku.
Wrzucamy do miksera całą mąkę, którą przygotowaliśmy sobie wcześniej. Wsypujemy sól. Dodajemy pokruszone drożdże i wlewamy całą przygotowaną wodę. Włączamy mikser na najniższych obrotach do momentu, aż cała mąka namoczy się od wlanej wody. To potrwa dosłownie kilka, kilkanaście sekund. A następnie przełączamy mikser na najwyższe obroty i tak wyrabiamy przez około 4 minuty. Aby Was nie zanudzić, troszeczkę przyspieszymy sobie film i po 4 minutach zobaczymy, jak wygląda nasze wyrobione ciasto za pomocą miksera planetarnego. Ciasto uważa się za wyrobione w momencie, kiedy zaczyna się odrywać od ścianek misy.
Tu widzicie to bardzo dokładnie. Ciasto w całości oderwało się od ścianek misy. Bardzo ważna uwaga. W zależności od waszego miksera planetarnego ciasto może wyrabiać się odrobinę krócej bądź odrobinę dłużej. Kręcimy jeszcze przez kilka sekund i następnie wyłączamy mikser. Stop. Jak widzicie, ciasto owinęło się wokół mieszadła. Podnosimy głowicę. Następnie ściągamy ciasto z mieszadła. Najlepiej do tego wykorzystać plastikową łopatkę bądź szpachelkę. Ja akurat takiej nie miałem pod ręką, więc zrobiłem to rękoma. Jest z tym trochę zabawy, ale nie zapominajmy, że jest to ciasto o hydratacji 80%. Następnie nawilżamy sobie delikatnie ręce i blat, po to, aby ułatwić sobie pracę z tym ciastem. Wyciągamy całe ciasto jednym ruchem na blat. Zwijamy z niego sztywną kulę. Wkładamy ciasto do wysmarowanego delikatnie oliwą pojemnika i szczelnie zakrywam pokrywką. Ciasto zostawiamy na pół godziny w temperaturze otoczenia do odpoczynku. Po upływie pół godziny wyciągam ciasto ponownie na blat, natłuszczając delikatnie ręce oliwą. Ponownie zwijam sztywną kulę, a następnie ciasto z powrotem wraca do naszego pojemnika na kolejne 30 minut odpoczynku. Tak przygotowane ciasto zostawiamy do podwojenia objętości, co z reguły zajmuje około 2 do 3 godzin.
Następnie smarujemy oliwą naszą blaszkę. Pamiętajcie, aby zrobić to bardzo dokładnie. Ja do tego wykorzystuję zwykły ręcznik papierowy, ale możecie również użyć zwykłego pędzla kuchennego. Ważne, aby nasza blaszka nie była cała zatopiona w oliwie. Wystarczy ją tylko delikatnie wysmarować. Następnie odwracamy pojemnik do góry nogami, czekamy, aż ciasto samo opadnie. Do formowania ciasta używamy zwykłej semoliny usypanej w kopiec. Rozkładamy delikatnie ciasto i ugniatamy palcami tak, aby wewnątrz ciasta zostały pęcherze pełne powietrza. Zawijamy jeden narożnik na rękę, drugą rękę podkładamy pod spód, otrzepujemy ciasto z nadmiaru podsypki i układamy delikatnie na naszej blaszce. Dociągamy brzegi, robimy to zawsze bardzo powoli, bez użycia siły. Polewamy oliwą, robimy kilka dziurek palcem po to, aby ciasto nie napompowało nam się zbytnio w piecu. I w taki oto sposób przygotowuje się bazę do wypieku. Wkładamy do pieca ustawionego na najwyższą temperaturę w przypadku piekarnika domowego lub na temperaturę około 250-300 stopni w piecu F1. W taki sposób wypiekamy ją przez około 10 minut. Następnie dodajemy pozostałe składniki, czyli pomidor, mozzarellę i dopiekamy do momentu, aż rozpuści nam się mozzarella. Jest to bardzo uproszczony, bardzo szybki przepis na to, aby w zasadzie w 3-4 godziny upiec fantastyczną pizzę, która niczym nie odbiega od pizzy, na której dojrzewanie przeznaczyliśmy 24 lub 48 godzin. Spróbujcie sami, aby o tym się przekonać.
To wszystko na dziś. Jeśli filmik Wam się podobał, tradycyjnie dajcie proszę łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie dołączajcie do naszej grupy na Facebooku, do której link znajdziecie w opisie pod tym filmikiem. Ode mnie to wszystko. Dzięki za uwagę. Pozdrawiam. Do zobaczenia. Cześć, cześć!